11 października w piątek około godziny 17 służba dyżurna stanowiska kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Braniewie odebrała zgłoszenie o wypadku drogowym, do którego doszło na drodze wojewódzkiej nr 510 pomiędzy Pieniężnem a Lelkowem. Dokładnie pomiędzy miejscowościami Pajtuny a Wilknity doszło do zdarzenia drogowego, w którym uczestniczył pojazd osobowy marki Mercedes. Ten pojazd holował przyczepę kempingową. Na prostym odcinku drogi wojewódzkiej kierujący pojazdem marki Mercedes z niewyjaśnionych przyczyn zjechał na pobocze, uderzając przodem auta osobowego w drzewo, przydrożne drzewo. Siła uderzenia była tak duża, że ciągnięta za pojazdem osobowym przyczepa kempingowa wywróciła się, została rozerwana i te wszystkie rzeczy, które stanowiły wyposażenie przyczepy kempingowej, zostały rozsypane w przydrożnym rowie. W wyniku wypadku dwie osoby, które podróżowały, odniosły obrażenia. Pomimo medycznych działań ratowniczych prowadzonych na miejscu zdarzenia, na miejscu wypadku, nie udało się przywrócić czynności życiowej dla 35-letniego kierowcy pojazdu osobowego. Natomiast pasażerka, kobieta, która podróżowała tym pojazdem, została po udzieleniu pomocy medycznej na miejscu wypadku przetransportowana śmigłowcem lotniczego pogotowia ratunkowego do szpitala. Oprócz strażaków i ochotników i Państwowej Straży Pożarnej tutaj działania medyczne, działania ratownicze jako pierwsi rozpoczęli funkcjonariusze braniewskiej policji. Później właśnie pozostałe służby ratownicze wspomagały te działania. I tą formacją wiodącą było Państwowe Ratownictwo Medyczne. No, pomimo kilkudziesięciu minut trwającej resuscytacji krążeniowo-oddechowej wobec kierującego pojazdem nie udało się przywrócić czynności życiowych. To drugie zdarzenie drogowe, z którym mieliśmy do czynienia w piątek 11 września, bo kilkanaście minut po godzinie 9 w pobliżu miejscowości Ludkowo w gminie Lelkowo również pracowaliśmy przy zdarzeniu drogowym, gdzie kierująca samochodem osobowym marki Seat straciła panowanie nad pojazdem. Auto również uderzyło w przydrożne drzewo, a następnie dachowało. Auto zatrzymało się na dachu, blokując ruch na drodze powiatowej. Kierująca z ogólnymi potłuczeniami została zabrana, przetransportowana przez załogę zespołu ratownictwa medycznego do szpitala. Zwracamy się jako mundurowi, jako służby ratownicze do Państwa o zachowanie szczególnej ostrożności. Zbliżające się warunki pogodowe, mam tu na myśli jesień, mam na myśli spadające liście, mam na myśli również opady deszczu, pojawiającą się mgłę oraz zwierzęta, które bardzo często już Pod wieczór lub w godzinach porannych pojawiają się w zakresie tutaj poboczy dróg. Prosimy Państwa o zachowanie szczególnej ostrożności, tak aby ta podróż naszymi pojazdami była podróżą bezpieczną, żeby ta podróż nie była dla nas zagrożeniem. Planujmy tak nasze wyjazdy z pewnym wyprzedzeniem i dobierajmy prędkość do panujących warunków drogowych na właśnie tych ciągach i szlakach komunikacyjnych.